Szukamy przede wszystkim naszego dziecka tak naprawdę, bo jesteśmy współautorem też cyfryzacji przemysłu. Jest to dla nas najbardziej taki kierunek pasujący do naszego profilu firmy, aczkolwiek mamy studentów z różnych kierunków i tak naprawdę adaptują się na te stanowiska z czasem. Na pewno zaczynamy od jakichś prostych prac, bo wiadomo, że studenci muszą się tego nauczyć, ale też my zakładamy, że ten czas wypłacania stypendium, no to będzie też tym czasem takiego wdrożenia firmy. Mamy dość szeroki zakres pracy, bo od prac jakichś montażowych, koncepcyjnych, projektowych, programistycznych, po zarządzanie projektami, więc jest to dość duży wybór i zawsze czy nowym pracownikom, czy też studentom daje możliwość, żeby mogli sobie migrować po różnych stanowiskach, żeby mogli się sprawdzić, zobaczyć, gdzie jest im lepiej, gdzie gorzej. I tak ta ścieżka się zaczyna. Ale różnie z tym bywa. Ja też zaczynałem w firmie od najniższego stanowiska i tak zmieniałem profile, zmieniałem różne miejsca przez potem programistę, przez dział, kierownika działu, przez dyrektora. A dzisiaj jestem prezesem, także kariera stoi otwarta przed każdym.